O odkrywce w Tomisławicach za sprawą ekologów głośno stało się już w ubiegłym roku. Potem było spektakularne wejście na komin kopalni. Teraz nie mniej spektakularnie swoje racje przedstawili górnicy.
Jesteśmy pod ścianą. Jeżeli nie ruszy odkrywka Tomisławice, to cała kopalnia stoi.
A to może być efektem postanowienia Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Koninie, które wstrzymało decyzję środowiskową zezwalającą na budowę nowej odkrywki.
Mogą zajść w tym postępowaniu takie okoliczności, które doprowadzą do ewentualnego stwierdzenia nieważności tej decyzji. Mogą. I to obligowało nas do wydania takiego postanowienia. Natomiast my w dalszym ciągu sprawdzamy.
Żeby podjąć ostateczną decyzję, wstrzymać budowę lub odrzucić odwołanie.
Ten dokument jest ratunkiem dla całego regionu.
Wójt gminy Wierzbinek, którego decyzję wstrzymano, nie kryje zdziwienia. Od decyzji, którą podpisał już w marcu 2007 roku, teraz odwołało się 9 mieszkańców.
Czas na odwoływanie był o wiele wcześniej. Półtora roku trwała sama kwestia wydania tej decyzji, uzgodnień z poszczególnymi organami. Wtedy nikt tych rażących błędów, jak tutaj w postanowieniu pisze SKO, czy też tym proteście mieszkańców nie było.
Podkreśla, że nowa odkrywka to około 3 miliony złotych dodatkowego dochodu dla gminy, a dla górników pewne miejsca pracy, o które we wtorek przyszli się upomnieć.
Ta decyzja na dzień dzisiejszy zagraża miejscom pracy w tym regionie, zagraża naszym miejscom pracy w kopalni.
Gdyby budowa została wstrzymana, pracę mogłoby stracić nawet 2000 osób.
Pracę byśmy mieli, żebyśmy zarobili na tą rodzinę.
Dlatego takie slogany dominowały podczas demonstracji. Batalia o odkrywkę w Tomisławicach staje się coraz głośniejsza, bo właśnie tutaj z kryzysem ekonomicznym ściera się kryzys klimatyczny. Za 9 oponującymi mieszkańcami regionu murem staje Greenpeace.
Niedopuszczalne jest, aby powstawała kolejna odkrywka, która spowoduje emisję 50 milionów ton CO2 do atmosfery. Greenpeace złoży zawiadomienie do prokuratora generalnego o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, dlatego że kopalnia nie dostosowała się i nie wykonała postanowienia SKO.
Przedstawiciele kopalni tłumaczą, wstrzymanie pracy nie jest proste, zwłaszcza że planowana inwestycja będzie kosztowała prawie 200 milionów złotych.
My oczywiście trzymamy się przede wszystkim decyzji koncesyjnej wydanej przez ministra środowiska.
Górnicy swoich interesów pilnować potrafią. Domagają się też zmiany polityki energetycznej kraju, dlatego na ręce starosty konińskiego złożyli kolejne pismo, adresowane również do premiera Donalda Tuska.
Jest duże bezrobocie w tym naszym regionie. Ten duży przemysł elektroenergetyczny, który kiedyś był tym głównym motorem napędowym rozwoju tego regionu, dziś on po prostu jak gdyby nieco się kurczy.
Decyzję o całkowitym wstrzymaniu lub potwierdzeniu poprawności postanowienia Samorządowe Kolegium Odwoławcze ma wydać do końca miesiąca. Jednak trudno się spodziewać, że to zakończy sprawę, bo żadna ze stron nie zamierza odpuścić. Magdalena Cenker, Telewizja Biznes.